Na zakończenie poniedziałku wpadł kamyczek na osiedlu. Pozdrawiam wszystkie grupy kamyki, kamyczki. Tym razem z napisem Love. No i kod jak zwykle 62090. Pozdrawiam, dziękuję. Kamyczek powędruje na pewno gdzieś dalej. Jakiś tam post wstawię gdzie trzeba. A dzisiaj zostaliśmy w domu, bo czeka nas zaraz wizyta u weterynarza. Oczko Klary coś nie za bardzo chce się poprawić. No jedziemy chyba do weta. Do doktora. Klara, do doktora. Dzisiaj niby na plusie, ale kurczę zimno się zrobiło. My już ekipa, jak widać tam z tyłu ekipa siedzi. Lecimy do weta. No nie jest to ulubione miejsce Klary, aczkolwiek paniki nie ma zwykle. Będzie grzeczny pacjent. Klara. Co? Czekamy. Czekamy, nic się nie martw. Jak tam samopoczucie? Po wizycie? Jak? Lepiej? Lepiej jest po wizycie? O. Jak się wraca do domu, to od razu energia jest, tak? A tam smutny był pies. Smutny był pies u lekarza. Jak tam oczko? Nic, na razie kontynuacja leczenia. Dwa razy jakieś dodatkowe krople. Kontynuacja poprzednich kropli. Jeszcze jedne w lodówce. Tak, także jest uszkodzenie jakieś tam nabłonka, które musi się zaleczyć, ale coś się zalecza niestety powoli, także na razie kontynuujemy, droga pani. Kontynuujemy kropelki, wiesz? Musimy dać krople.
Może by tak, może by tak, czy może tak,
No to co? Klara.
albo tak.
Wysyłamy paki. O, tam się otworzyło. Czekaj, dobra. To jest Igor, tak? Zobacz, idziemy pakę wrzucić. Poczekaj. Mamy XTR. Proszę bardzo. Kraków leci. Pilnuj paczek, tak. Pilnuj paczek. Zaraz wyślemy następną, wiesz, poczekaj. Teraz Rafiki. Szukamy. Idziemy dalej. No i czemu to nie chce iść zdalnie? Gotowy. Otwórz skrzynkę. Działamy. Jest, otworzyła się skrzynka. Widzisz, Klara? Czekaj. O! I lecimy. Paczka do Rafików. Z pozdrowieniami do Swarzędza. Elegancko. Ciach, grzecznie pilnujesz. Tak, poczekaj, jeszcze jedną mamy. Gotowy. Otwórz skrytkę. Jest otworzona skrytka. Tak, Klarunie, poczekaj. Ostatnia paka, taka kolorowa tym razem. I leci do Jawora. Ciach. Wysłane, co? Grzecznie wysłaliśmy paczki. No super. Nadana, nadana, nadana. Dobra, trzy poszły. Coś się należy za tą pomoc, tak? Proszę bardzo. Żebrador pozdrawia wszystkich. Grzeczna jesteś, tak.
No a dzisiaj Klarka ma do wysłania dwie paki dla Was, również z druidowych akcji. Leci paczusia do Beatki i do Grzegorza. I co, gotowy? Gotowy. Otwórz skrytkę. O proszę, jak blisko. Siadaj, Klarunia, jeszcze poczekaj chwileczkę. Proszę, może by takowa paczuszka. Leci do Beaty. Ciach. Pytanie teraz, Klarka. Pytają się nas, nadajemy? Nadajemy. Otwórz skrytkę. Klara, otwieramy? Gotowy? Jest. Super. I bye bye. Do Grzegorza. Patrz, jak grzecznie wysłałaś, no. Super pies. Super pies. No oczywiście zapłata, tak? Proszę bardzo, za koordynację. Ciemnica, nic nie widać. Za nami paczkomat, dwie paczki w drodze. Z tego co liczę, to nam chyba zostały już tylko dwa kubeczki do wysłania z druidowych akcji, ale to już jutro, bo za mało czasu dzisiaj było. Cześć, witam w kolejnym mroźny poranek ze spaceru do pracy. A propos poprzedniego filmu i śmieci, które przewijają się na kanale, jedna taka uwaga, to pojawił się tam komentarz kogoś, kto nie popiera, że tak powiem, zbierania śmieci, cytując, zostawić to śmieciarzom. Nie dyskutuję, jak ktoś woli rzucać śmieci, nie zbierać śmieci, to spoko. Natomiast jedna uwaga, śmieciarze to są ci, co śmiecą, a nie ci, co zbierają. Gdyby porozmawiać z kimkolwiek, kto pracuje w zakładach oczyszczania, to zawsze usłyszycie to samo. Nie jesteśmy śmieciarzami, jesteśmy pracownikami na przykład zakładu oczyszczania miasta, sprzątaczami. Nie jest fajnie nazywać kogoś śmieciarzem, jeśli tak naprawdę ktoś sprząta, a nie śmieci. A propos śmieci, no sami zobaczcie, czy warto sprzątać, czy nie. Raz, Klara, nie zasłaniaj nosie. Trzy. Możemy od razu zbierać do siaty. No idź. Co masz za kija? Co ty masz za kija znowu, asystentko? Też obrabiasz śmieci? Drewniane, tak? Robisz te pelety od razu, tak? Rozdrabnianie na miejscu. Cztery, jakiś papier. Jak nie ma śniegu, to idzie szybko. Proszę bardzo. 5. Widzisz, Klara? 2 minuty i już jest 5 śmieci. Tym razem nie ma śniegu. To, co wyglądało tak pięknie i czyściutko, już nie jest takie. Mamy znowu wiosnę w zimie i śmieci lecą po prostu jak na dobrym grzybobraniu. No, to jest dobry przykład tego, jak ludzie wciskają, słuchajcie. O, pochowane, żeby nie było widać. 6.
Tu też wciśnięte w gałęzi. Gold znalazłem. O, no to rok poszukiwacza się dobrze zaczyna. Proszę bardzo. 7. Co to jest? Gdzieś butelka, no też. Pamiątka po ludziach. 8. Ekstra. Zaraz będziemy mieli 10 w jednym miejscu. Klara, zostaw te kije. Klara sprząta po swojemu, niestety. 9. Kustosz tu był jakiś. Normalnie by człowiek z tego pożył. Już jest 10. Ale weźmiemy jeszcze tutaj. Proszę bardzo, beczkowe. Niby beczkowe, a puszkowe. 11. Zrobię parę metrów, bo tu aż się śmieci świecą z daleka. Proszę bardzo. 12. 13. Jeszcze jakieś papierosy. 14. Będzie trochę czyściej. Tutaj jest zasyfione, to nie będę tego dotykał. Asystentka tam czeka grzecznie. Czekasz, tak? Grzecznie czekasz. Super, już jest 13. No, 13, wiesz? Proszę, tak też bywa. Torba na krzewie, 14. 15. Potworny jest nasz gatunek po prostu. Tak naprawdę to wszędzie są śmieci. Spodziewałbym się, że przy ścieżce jest najwięcej, tak? No bo ktoś idzie, pije, wyrzuca. Ale nie, nie. Ukrywanie śmieci to jest świetna zabawa. Jakbym tam zszedł gdzieś na bok, to już z daleka widzę, że gdzieś jest poutykane wszystko, nie? Także schodzi się do lasu i właśnie tam się dopiero zaczyna zabawa. Zobaczcie, ta dopiero kiełkuje. O, jeszcze nie urosła. Porterek 17. No oświećcie mnie w takim razie. To się naprawdę nie opłaca? Przejść się po lesie i, nie wiem, zbierać puszki i butelki zwrotne? Może się nie opłaca, powiedzcie, bo ja nie wiem. Wiem, że wcześniej, jakiś rok temu czy dwa, jak próbowałem sprzedać butelki ze wsi, jak mieliśmy imprezę, no to jedyne co mogłem zrobić, to je wymienić chyba w Kauflandzie, ale to dostawałem talon jak gdyby na wartość tych butelek na zakupy. No ale zawsze coś, nie? Coś, jakieś jedzenie czy coś można za to kupić. No ale chyba się nie opłaca, bo tutaj jakby się przeszedł ktoś po lesie, to normalnie tonę by wyciągnął tych puszek i tego wszystkiego. Kolejny ukryty skarb. O, tym razem napój. Nie wiem, 17 czy 18, 17. Zaraz tam będzie kosz, to wysypiemy sobie i siatka będzie znowu wolna. No to pewnie miało wzejść i dać kolejny alkohol. Już w dołeczku nie przysypane, już prawie kiełkuje. 18. Dzień dobry. Tylko z tej alejki śmieci.
Pełno po prostu wszędzie.
Takich ludzi no więcej.
Przede wszystkim, no kurczę, nie rzucać pod siebie. Kosze są, nie? Nawet jak już ktoś idzie...
No ale to wychleje i rzuci tak, no na każdym tym.
Nawet jak już ktoś idzie wypić, no pół biedy, no już taki ma zwyczaj, ale przecież jest ten kosz, nie?
Taki ma nauk. Widzisz, jaki jesteś kochana.
Gorszy jeszcze. <laughs> Chodź, tak, tak ona.
Ona, no, przywitała się.
Idziemy dalej, tak. Wszystkiego dobrego.
No, dziękuję.
Chodź, dziękuję bardzo. No i tak można w końcu bez końca. 19. Czy 20? Nie, 19 może. Wszystko jedno zresztą. Zbieramy jeszcze jedną siatkę. No chodź chyba, chodź. Klara mi utrudnia, zawsze zmienia stronę. Lewa, prawa, lewa, prawa i plącze mi się. Ja muszę nieść siatkę, kamerę, a ta łobuzica mi tutaj podkłada smycz. No i co tam jest znowu podpisane? Co tam jest takiego ważnego, Klara? Co? Dalej ryba. Chodź. Bo to nagranie będzie total chaos. 20 na pewno folia. Ja chyba na sprzątanie to będę chodził sobie sam w sezonie. Z psem oddzielnie, a z siateczką na sprzątanie osobno, bo szarganie jest za duże. Się zrobiłaś jak jazz, wiesz? Każde drzewo musisz obwąchać. Nie wiem, czy tak samo macie z psami, że jak się właśnie zrobi odwilż, wiosna albo nie wiem, błoto jakieś, więcej jest tej wilgoci, to po prostu nosy chodzą jak wariaty. Każdy smród, każde miejsce trzeba przyłożyć nos. Klara, podniosłabyś nos na chwilę. Klara, podnieś nos, zobacz, pokaż się trochę swoim fanom. Klarka, patrzy tu, Klara. Klara. Zawsze w odwrotną stronę, nie? Misia. Dobrze, ten ogon chociaż zakręcisz czasem. Klara jest bardzo zajęta. Ona jest bardzo zajęta tym zajmowaniem swoim. Proszę bardzo. 21. Jakby nie było zwrotna. Znowu leży. Paragony z nieopodal, z Oldika. Policzymy to jako 1. 22. Chodź, idziemy. A wykorzystamy kosz, że jest tutaj znowu. Chodź, poczekaj. Robimy jeszcze jedną olejkę. Już nie liczę tych wszystkich drobnych rzeczy, bo zbieram jakieś kapsle, nakrętki, paragony, więc niech będzie, że nadal jest 20. Myślę, że fajnie by było dla tej akcji zbierania, oczyszczania świata codziennego zmodyfikować tą akcję, może nie na, tak jak mówiłem kiedyś, na 100 śmieci zbierz, tylko zbierz 10 śmieci, ale dziennie. Jakby tak każdy po prostu się schylił, podniósł, wyrzucił do kosza. Nie mówię, że od razu nie łaził tam gdzieś z siatką, tylko po prostu chodząc. Widzimy coś, pach, raz, dwa, trzy, pięć, 10 to jest, powiem wam, kompletne minimum, jakie widać. Byłoby super, ja już widzę kolejną flaszkę. To jest idealna, słuchaj, Klara, to jak dla ciebie. Spacerowa, na spacer. Kapselek.
No tak na oko. Jakieś 30 rzeczy na pewno wyłapiemy. No, to musimy się udać trochę w głąb. Co tu mamy? No to jakiś koneser jest gatunku. Znowu spacerowa. Jakie to jest denne. Już sam tytuł, tak? Sama nazwa na flaszce sugeruje, żeby kupić i iść na spacer chlać. Mega pomysł, drogie zakłady spirytusowe. Jak zachęcić, nie? Jak zachęcić Polaka, żeby sobie zdrowo pospacerował. No i zamiast do kosza to wierzynki. I po co mi utrudniasz, człowieku? Tu też jakiś kapseleczek. Co tu mamy? Wygraj, nie wiadomo co wygraj. Wygraj środowisko czyste. No dobra, znowu wysypiemy, bo jest kosz. Koszy jest dużo, tylko nikt ich nie chce używać. O, garnek jest. Super. No, co, grzeczna jesteś, tak? Asystentkę trzeba opłacić, bo asystentka oczywiście bardzo pomaga. Proszę bardzo. Pomaga, tak? Dobrze. No wystarczy. Idziemy dalej. No, już powoli słoneczko w dół. Zaraz lampy pogasną. O, Klara się zatrzymała, bo strzał z samochodu tym razem. A panna jest tutaj wrażliwa na strzały. Dobra, zbliżamy się do wyjścia z powrotem. Może jeszcze coś tam wrzucimy. Wrzucimy, wyrzucimy i idziemy do domu. A to jakiś lis się przyczaił. Fox. Tam chyba następny jeszcze. No jakieś stado lisów tu znalazłem. I tam jeszcze jeden, ale to inny chyba. Nie wiem, co to jest. Coś na G. I jeszcze jeden. Pod drzewkiem, jak pod grzybek. A, kustosz. Zna się. I tuż obok jeszcze siódemka. Mocna, plastikowy browar. No, rewelacja. No, tutaj to, proszę Państwa, by się wyżywił. Herszt nawet tu przychodzi. I to w dwóch. Dwóch tu wpadają. W dwóch hersztów. Niezły urobek dzisiaj, nie, Klara? Niezły urobek. Tak, pomagasz, pomagasz panu. No cóż, hersztów, kustoszy innych nie brak niestety. Dziękujemy wszystkim za dostarczenie towaru, ale od razu mówię, nie starajcie się nam pomagać w tych filmach, to znaczy nie śmiećcie, bo my sobie znajdziemy tematy. Kosze są, naprawdę. Na końcu prawie każdej alejki gdzieś znajdziecie kosz. Drodzy hersztowie. Kije też sprzątamy, tak?
No, Klara sobie zabrała kija w ramach sprzątania lasu. Niesie sobie. Zgarniemy coś, widzę. No to mamy tym razem halne. Okej, plastikowe halne. Idziemy dalej. Tam już nie weźmiemy, Klara. Następnym razem. Wiem, że tam coś leży, ale wiem, Klara. Później weźmiemy.
Może by tak,
No, idziemy.
a może by tak, tak albo tak.
Zostań. Chodźcie, zostań. Dobry pies, tak? Grzecznie. Idziemy dalej. Niby już wychodzimy, ale lubelska się też zawsze znajdzie. I do kompletu Saska, Saska Kępa. Saska w Kępie. No chyba jeszcze mamy Łomża do kompletu. I idziemy. No, nazbieraliśmy, myślę, spokojnie około nawet 40 rzeczy, bo na końcu sypnęło różnymi puszkami. No comment, słuchajcie. Wszystko już zostało powiedziane. Najgorsze jest to, że jak pójdę tam za tydzień albo dwa, to można brać kolejne siatki ze sobą. Zima pokazuje też takie ciapiaste oblicze niestety. No ale lecę do paczkomatu, bo przyszła paczka od Kamila z druidowej akcji, którą udało mi się wygrać. Te aukcje są, powiedziałbym, symboliczne. Wiadomo, wymieniamy się jakimiś tam gadżetami, różnymi rzeczami, ale wiadomo, że nie to jest jak gdyby najważniejsze w tym wszystkim, tylko te kwoty, które udało się wykręcić. Także z wielką przyjemnością odbieram ten pakiet i bardzo dziękuję za wysyłkę. Jest. Ciach. I któż to któż? Grupa eksploracyjna TED. Super. Mega się cieszę. Ale paka. No, no, no. Dużo dobra przyszło. Paka zgnojona. Całe mokre wszystko, no na szczęście. Karton cały. Zobacz. Wysłałaś paczkę do wszystkich, paczki, a teraz zobacz. No już patrzysz na moją rękę, nie na paczkę, nie? Co tutaj jest w tej paczce? Teraz będziemy udawać, że się interesujesz paczką, nie? Ty łobuzie, zobacz, miśki przysłały ci paczkę. Zainteresuj się trochę. Poznański szał, a właściwie polski szał pogodowy trwa. Leci coś na kształt kaszy, spada, nie widać. Cieknie błoto wszędzie. Co do paczki od brygady misiowej. Proszę bardzo, zapalimy tu światło. Proszę, Kasia, grupa, pani Misiowska. Bardzo się cieszę, bardzo dziękuję. Rozpakujemy wkrótce. Jako że odcinek już jest mocno paczkowy, I dużo różnych drobiazgów się w nim zebrało. Zrobimy tak, że i zrobimy takie wspólne odpakowanie. I przy okazji jeszcze parę słów wtedy do Was powiem a propos tych akcji i tych wszystkich wspaniałych ludzi, którzy to organizują i w tym uczestniczą. Także na razie paczuszka sobie leży, Was przetrzymam troszeczkę i sobie otworzymy to później. O, a tu jeszcze czeka jedna paka nietypowa, bo rulon do wysłania to jest plakat, który wylicytowała jedna osoba z Tomaszowa Mazowieckiego. Gratuluję. To jest ta aukcja, którą Wam reklamowałem, zachęcałem do udziału, czyli plakat z autografami Moi Brennan i zespołu. Dzięki wielkie za wylicytowanie. 105 zł na Allegro, na WOŚP wpadło z tego powodu plakatu Moi Brennan z autografami. Dzięki wielkie, dwie osoby uczestniczyły w tej aukcji. Liczy się efekt. Zacząłem od stówy, miałem nadzieję, że ktoś da tą stówę. Wpadło 105. Zawsze warto. A dzisiaj dla odmiany słoneczko. No i piątek, piątunio. Także ekstra. Wracam do tematu kamery. Testy stołowe zrobione. Zobaczycie ujęcia z małego statywu. Takie w ruchu i w bezruchu.
Może by tak, a może by tak, czy może tak, albo tak.
Niestety nie udało się wymienić karty, ponieważ karta jedna niby ta sama, 64, jedna jest Pro, jedna nie Pro. W związku z tym, zresztą widzicie tutaj te karty, nie działają wzajemnie w tych urządzeniach. To znaczy fizycznie karty wymieniłem, oczywiście one pasują, bo to jest ten sam format karty mini, ale ze względu na ich jakiś tam charakter nie funkcjonują. Jedna i druga kamera pokazuje format karty, że to nie działa, więc daruję sobie zatem to testowanie, no bo nie będę specjalnie jakichś innych kart kupował po to, żeby mieć dwie takie same i testować w tych kamerach. Zrobię jeszcze jeden test. Dzisiaj jest słońce, za chwileczkę będę w domu, to zrobimy test, o którym już mówiliśmy wcześniej, czyli przypięcie chińskiej kamery do Klary i zobaczymy, co z tego się zarejestruje. Rozkminiłem tam takie przestawianie jak gdyby do góry nogami, bo jak się przekręci ten obiektyw w drugą stronę po to, żeby odpowiednio przypiąć na przykład do szelek psu, no to obraz jest do góry nogami, on się tak z automatu nie przestawia, ale jest taki przycisk z boku, który po przytrzymaniu przestawia obraz do góry nogami. A więc uda się tak przypiąć ten klips, żeby obraz nie był do góry nogami podczas rejestrowania tego spaceru. No, zobaczymy, czy w ogóle, czy Klara nie zasłoni tego swoją grzywą, czy na przykład pyskiem, czy to w ogóle ma sens.
No się. Dobra. Eksperyment numer 1. Kamerka tutaj. No i zobaczymy, co tam się zarejestruje. Nie? Będzie pani filmowała dzisiaj. Kamerka tutaj. Pierwsza próba na klatce raczej kieruje kamerę w ziemię, więc to nie ma sensu. Dobra, to była pozycja numer 1. Ale chyba do góry nogami znowu. Dobra, to jeszcze raz idziemy dalej.
Albo pani
Pani Klara.
Pani Klara?
Tak.
O, tak, to jest pani Klara. Dzień dobry, pani Klaro.
Dzień dobry.
Dzień dobry. No dzień dobry. O,
Dziękujemy bardzo. Wszystkiego dobrego.
wzajemnie.
Pozdrowienia dla Muńka.
Dobrze. Przekażemy.
No jak tam się nagrywa? Coś tam widać w ogóle? Cały czas chodnik bardziej. Druga próba na grzbiecie. Zasłaniają włosy i cały czas kamera kieruje się w stronę ciała, więc też zasłania. Próba 2. Przypinamy u góry teraz. Coś tu może nad tymi włosami będzie widać, ale nie wiem. No nic, chodź. No nie, to nie da rady. Poczekaj. No to teraz trzecia próba jeszcze na brzuchu, jak gdyby na klatce, ale od spodu, na dolnej części szelek. Zobaczymy. Nie rusz, nie rusz nosie. O. No dobrze. Proszę. Wiecie, zasłaniają włosy i cały czas kamera kieruje się w stronę ciała. Proszę, idziemy. Proszę, idziemy. Okej. Czekaj. Dobra. No widzisz? No chyba koniec eksperymentu na razie. No chyba koniec eksperymentu na razie. Tutaj mamy kamerę teraz. Klara!
Tutaj mamy kamerę teraz. A w międzyczasie przygotowałem trzy kamyczki jako podziękowanie za super akcję i zabawę, bo pamiętacie, znalazłem jeden z kamyczków z Klarą w lesie. Także coś od nas do tej zabawy z pozdrowieniami dla grupy Kamyczki. Także Kamyczki Poznań, bo taka grupa też jest. Dobrej zabawy. Wyłożyłem trzy kamyczki. Post jest na grupie ze wskazówką, gdzie na osiedlu Śmiałego trzy kamienie się znalazły. Wy widzicie te kamienie i te miejsca również. Dobrej zabawy, kamyczkowcy. Słuchajcie, testy kamerkowe porobione, dzień się kończy, robi się ciemno. Ja jeszcze w stronę miasta, dlatego że dzisiaj mamy nietypowo w piątek spotkanie urban sketchingowe. Ja już Was nie zatruwam kolejnym rysowaniem dzisiaj. Jak coś zarejestruję, to pokażę w przyszłym odcinku. Dzięki wielkie. Zapewne niedługo się znowu spotkamy. Pamiętajcie, że we wtorek losowanie poprzedniej poszkicówki z Kalisza, więc warto tam zajrzeć jeszcze i zostawić co trzeba. To co wiecie, a jak nie wiecie, to zobaczcie poprzedni odcinek. Lecę, wszystkiego dobrego, pozdrawiam i widzimy się niedługo. Tutaj mamy kamerę teraz.